Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Spotykamy się znowu, z czego się bardzo cieszę. Dzisiaj chciałam się z Wami podzielić tym, co wychodzi mi najlepiej, czyli oprócz malarstwa także będzie to pieczenie chleba. Od pół roku regularnie, mniej więcej co tydzień, piekę pyszny chleb pszenno-żytni na naturalnym zakwasie. O takim właśnie żytnim zakwasie. Chcąc upiec taki chleb, nie trzeba żadnych udziwnionych składników. Zakwas można sobie zrobić samemu, mając mąkę żytnią z pełnego przemiału. Zwyczajnie bierzemy tyle samo mąki żytniej i tyle samo wody, odmierzamy składniki na wadze, czyli najlepiej wziąć 100 gram mąki żytniej, 100 gram wody, mieszamy to wszystko w słoiku i zostawiamy na 2 dni. Po 2 dniach zaczynają się już robić bąbelki, każdego dnia mieszamy i później sukcesywnie, codziennie, najlepiej rano, dodajemy znowu 100 gram mąki i 100 gram wody i tak powoli nasz zakwas coraz bardziej kiśnie, robi się taki charakterystyczny zapach, przypominający piwo, niektórzy mówią. I po kilku dniach, tak po tygodniu hodowania takiego zakwasu, mamy już odpowiednią ilość i można przystąpić do pieczenia chleba. Ja mam już tutaj ten zakwas gotowy. Nie tylko ten zakwas żytni, ale ja także użyję zakwasu mieszanego, pszenno-żytniego. On jest trochę jaśniejszy, jak widać, ale jeżeli ktoś chciałby całkowicie ciemny chlebek, taki troszeczkę bardziej razowy, no to może spokojnie zrobić go na samym żytnim zakwasie, z dodatkiem oczywiście mąki pszennej, chlebowej albo zmieszanego zakwasu, jak kto uważa, jak kto lubi. Ja lubię chleb taki czysty, bez żadnych ziaren. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że ziarna niestety nie nadają się do chleba, chociaż pięknie i bardzo dobrze smakują, ponieważ niestety, ale ziarenka nie powinny być poddawane wysokiej temperaturze, co się niestety podczas pieczenia chleba dzieje. Dlatego ja też najbardziej lubię chleb czysty, bez żadnych dodatków. Taki właśnie dzisiaj Wam sposób pieczenia takiego chleba właśnie Wam za chwilkę pokażę.
Jakie składniki będziemy potrzebować do naszego chlebka? Jak już pokazałam, na pewno będzie to zakwas, gotowy zakwas, przekiśnięty z takimi wspaniałymi bąbelkami, które świadczą o tym, że jest on aktywny. Otręby pszenne bądź inne, zależy co kto lubi. Może być także i bez otrąb. Ja lubię dodatek otrąb, wtedy chlebek jest taki bardziej razowy. Woda, najlepiej letnia. Sól. Ja dodaję himalajskiej, ale może być jakakolwiek inna. I mąka pszenna 750, typ 750. Ja kupuję taką mąkę większych gabarytów w worku, <laughs> ponieważ dużo po prostu piekę i to się najlepiej opłaca. I powoli zabieramy się do pracy. Do naszego chlebka będziemy potrzebować dużą miskę. Dlaczego? Dlatego, że pieczemy ponad 3 kg chleba. Jeśli już pieczemy, to uważam, że najlepiej jest piec większą ilość. Zawsze chlebek można sobie zamrozić na później. Po rozmrożeniu jest on praktycznie taki sam jak przed zamrożeniem. Dlatego też potrzebujemy dużą miskę. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ta miska jest brudna. A to dlatego, że ja po robieniu chleba, ze względu na to, że on jest z samym zakwasem, po prostu miski nie myję. Resztki przekwaszonego ciasta po prostu zasychają, jego tylko ściereczką tą miseczkę zakrywam i do następnego pieczenia, do następnego robienia chleba to wszystko zasycha spokojnie, a później z nowym ciastem się to wszystko miesza i również działa jako zakwas po prostu, tylko że zasuszony. Odmierzamy teraz kilogram zakwasu.
Od razu pokażę Wam, w jaki sposób dbać o zakwas, kiedy już zużyliśmy ten zakwas do ciasta chlebowego. Należy to, co pozostało w słoiku, dokarmić po prostu. Czyli bierzemy mąkę żytnią razową typ 2000, nakładamy 100 gram mąki i dodajemy 100 gram wody. I to wszystko mieszamy. Moi drodzy, zakwas już dokarmiony. Teraz możemy przechodzić do dalszej części naszego ciasta na chleb. Dodajemy do zakwasu kilogram wody, czyli dokładnie litr. U mnie jest to ten oto dzbanek. Tak, dokładnie kilogram wody mieści się w tym dzbanku. Do wody dodajemy dwie łyżki, takie dość spore soli. Jeśli ktoś ma problem z gromadzeniem się soli, oczywiście można mniej bądź więcej, jeśli ktoś bardziej słony chlebek lubi. I za chwilkę zajmę się także dodawaniem mąki pszennej 750. Mąki pszennej 750 należy dodać 1800 gram. Teraz czas na nasze otręby. Dodajemy ich 50 gram. Ja dodaję także do całego ciasta także dwie łyżki oliwy z oliwek rafinowanej.
Teraz czas na wyrabianie naszego ciasta. Ja używam zwykłego miksera, co prawda troszkę o wzmocnionej mocy, i takich końcówek. Przez 10 minut wyrabiamy dokładnie nasze ciasto. Jak najbardziej można wyrabiać ciasto ręką, jeśli ktoś tak woli, bądź też jakimś innym typem robota. Mi osobiście marzy się robot planetarny z dużą mocą, który da sobie z tym radę. I tak około 10 minut, tak, wyrabiamy. Jeśli ręcznie, to wiadomo, że troszkę dłużej. Po czym poznać, że ciasto jest wyrobione? Po pierwsze, jest już odpowiednio gęste, jak widać. I zaczyna też odchodzić od łopatek, prawda? Także jest ono, widać, już gotowe do pozostawienia, ponieważ mamy teraz pół godziny czasu, w którym ciasto powinno odpocząć. Czyli pozostawiamy teraz nasze ciasto chlebowe na pół godzinki, przykrywając ściereczką, aby nic tam nam do tego ciasta się nie dostało.
Nasze ciasto odpoczęło. Pół godziny minęło. Czas teraz zająć się blaszkami. Ja używam dwóch takich blaszek perforowanych i jednej blaszki silikonowej. Szczególnie jestem zadowolona z tej silikonowej, ponieważ bardzo ładny chlebek wychodzi, ładna forma. Zresztą później pokażę efekty. Żałuję, że nie udało mi się kupić więcej takich, ale kupowałam tą formę dość dawno temu i jak widać prawie nie ma znaków zużycia. Także jest super wytrzymała. W międzyczasie wymieniałam już 3 razy te metalowe blaszki. Także opłaca się bardzo, jeśli traficie gdzieś w jakimś sklepie na formy silikonowe, są bardziej wytrzymałe i dzięki temu bardziej się opłaca używać takich. Formy metalowe układam papierem do pieczenia. Forma silikonowa nie wymaga obkładania ani smarowania żadnym olejem ani masłem, dlatego też jest to pod tym względem także bardzo wygodne. Teraz posypuję stół mąką. Za chwilkę wyłożę całe ciasto na stół i podzielę je na 3 części. Aby ciasto się nam nie kleiło podczas dzielenia na porcje, należy je również z wierzchu posypać dobrze mąką.
Jak widać, bochenki już są uformowane, włożone do foremek. I teraz nadchodzi moment, który wymaga najwięcej cierpliwości, a mianowicie czekamy, aż chleb wyrośnie. Czasem trwa to 2 godziny, czasem 4, a niekiedy nawet i 6. Wszystko zależy od temperatury, aktywności zakwasu. Dlatego trzeba się niestety, ale uzbroić w cierpliwość. Wstawiamy ciasto chlebowe do piekarnika albo w jakieś inne ciepłe miejsce. I ja wstawiam do piekarnika nienagrzanego, jedynie z włączoną lampką, która poniekąd dodaje trochę ciepła. I zamykam piekarnik i pozostawiam w spokoju na kilka godzin. Witam Was, moi drodzy, po przerwie. Minęło właśnie 4 godziny od momentu zostawienia chleba do wyrośnięcia. Chlebek już pięknie wyrósł, zakwas się świetnie spisał. Za chwilkę będzie czas na pieczenie. Pieczemy początkowo w temperaturze 220 stopni Celsjusza. Po 10 minutach obniżamy temperaturę do 210 i po kolejnych 10 minutach obniżamy znowu temperaturę do 200 stopni. I tak już do końca pieczemy, a pieczemy 50 minut. Około 50 minut. To też zależy, jak sobie który piekarnik poradzi, jak sobie radzi z pieczeniem. Mój sobie radzi dobrze. Za chwilkę pokażę, jak wygląda chlebek w tej chwili, czyli do jakiego momentu czekać, do jakiego momentu wyrastania, bo też nie można zbyt długo czekać, żeby nam się chlebek nie rozlał. A w tej chwili ten chlebek, który w tej chwili mamy na tym etapie wyrastania, myślę, że jest najlepszy. Za chwilkę go pokażę. Tak wygląda dobrze wyrośnięty chlebek.
Już na tyle wysoko urósł, że wystaje ponad brzeg foremek. To jest najwłaściwsza chwila, aby zacząć rozgrzewać piekarnik i przygotowywać go do pieczenia. Stawiam pokrętło tutaj temperatury na 220. Ustawiam termoobieg plus grzałkę dolną. W piekarniku ustawiam blaszkę w takim formacie, po to, żeby nalać do niej wody, gorącej wody z czajnika, aby chleb piekł się na parze. Para spowoduje, że skórka będzie piękna, nie będzie zbyt gruba, delikatna i chrupiąca. Zapomniałam dodać, moi drodzy, że nagrzewam piekarnik około 5 minut i przed włożeniem do piekarnika jeszcze spryskuję powierzchnię chleba spryskiwaczem z ciepłą wodą po prostu, po to, żeby skórka nie popękała za bardzo. Chociaż i tak czuję, że jednak pewnie popęka. Dość obficie trzeba skórkę, powierzchnię ciasta spryskać i też powtarzać ze 3 razy podczas pieczenia taki zabieg spryskiwania. Nastawiam timer na 50 minut i chlebek się piecze. Chlebek pięknie rośnie. Powoli zbliża się 10 minut od rozpoczęcia pieczenia. Za chwilkę zmniejszę temperaturę o 10 stopni Celsjusza. Minęło kolejne 10 minut. Chlebek pięknie urósł. Można zmniejszyć temperaturę o kolejne 10 stopni Celsjusza.
Teraz pieczemy 30 minut w temperaturze 200 stopni Celsjusza. Teraz czas, moi drodzy, na spryskanie ciasta znowu ponownie spryskiwaczem. Na 10 minut przed końcem pieczenia ja wyjmuję chleb z foremek, zdejmuję papier po to, żeby cała skórka się ładnie zarumieniła. Chlebek już wyjęty z piekarnika, upieczony. Teraz trzeba cierpliwie zaczekać do wystudzenia, chociaż zapach jest przepiękny, niepowtarzalny. Z niczym nie można porównać ani też pomylić zapachu świeżo upieczonego chleba. Na zakwasie oczywiście. To już koniec pieczenia naszego chlebka. Cieszę się, że byliście razem ze mną. Oto rezultat. To jest ten chlebek z tej formy silikonowej. Wygląda pięknie. Pięknie chrupie. I za chwilkę pokażę Wam jeszcze, jak wygląda po przekrojeniu. Tak oto wygląda chlebek po przekrojeniu. Jeszcze jest trochę ciepły. Struktura jest idealna. Jestem naprawdę bardzo dumna z mojego wypieku. Jeśli podobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę i do zobaczenia do następnego odcinka, a w następnym odcinku może zajmę się ciastem drożdżowym. Do zobaczenia, cześć!